Ciężko powiedzieć coś nowego, zwłaszcza ludziom wierzącym, którzy przyjęli Chrystusa jako swojego Zbawiciela, powiedzieć coś nowego na temat Jego śmierci na krzyżu. Prawda? Bo to jest sedno przecież naszej wiary. To jest absolutny fundament, kamień węgielny naszej wiary. Wiara w to, iż Jezus Chrystus poniósł na krzyżu śmierć, która ma bardzo szczególne znaczenie. Bo w tamtych czasach wielu ludzi umierało na krzyżu, wielu ludzi Rzymianie krzyżowali, tysiące ludzi. Ale ta jedna śmierć ma szczególne znaczenie w dziejach świata. I chciałem po prostu tylko krótko zwrócić uwagę na sedno sprawy. Po co właściwie Chrystus umierał? Po co ten cieśla z Nazaretu, syn cieśli z Nazaretu, który okazało się był kimś więcej niż człowiek, był i jest, jak wierzymy, jak wiemy, Bogiem, człowiekiem. Po co on właściwie cierpiał na tym rzymskim krzyżu? Dał się tak poniżyć. Umarł śmiercią, która w tamtych czasach była najbardziej haniebnym, poniżającym, bolesnym rodzajem śmierci. Można było wiele wersetów przytoczyć. Ja przeczytam z listu do Galacjan z 3 rozdziału. Ten fragment też wiele razy słyszeliśmy na pewno na kazaniach, na nauczaniach, ale on według mnie najwspanialej, najpełniej opisuje sens śmierci Jezusa z Nazaretu na krzyżu Golgoty. Tu jutro o 20:35 chyba będzie jakiś kolejny film, w jedynce czy w dwójce, nie pamiętam, właśnie o życiu Jezusa, jakaś nowa wersja całkiem, można oglądać, kto chce. I w trzecim rozdziale swojego listu do Galacjan Paweł napisał takie słowa. Bo wszyscy, którzy polegają na uczynkach zakonu, czyli wszyscy ludzie, którzy uważają, iż życie wieczne, pójście do nieba, przebaczenie grzechów, zbawienie, to są wszystko synonimy. Można sobie wysłużyć, czy też kupić przestrzeganiem przykazań zakonu, czyli prawa Bożego zapisanego w Biblii, to niestety są pod przekleństwem. Wow, mocne słowa. Ludzie, którzy polegają, czyli którzy opierają swoją nadzieję, czy wręcz może pewność, chociaż to rzadko się spotyka wśród takich ludzi, nadzieję lub pewność swego wiecznego zbawienia na przestrzeganiu przykazań Bożych, Słowo Boże mówi jednoznacznie, wręcz brutalnie, są pod przekleństwem. Jak to? Ludzie moralnie, religijnie żyjący są pod przekleństwem? Tak. Na czym to przekleństwo polega?
Napisano bowiem, to jest cytat z prawa mojżeszowego, przeklęty każdy, kto nie wytrwa w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Zakonu, w Księdze Prawa. Niestety, każdy człowiek, który próbuje oprzeć nadzieję swego zbawienia, nadzieję życia wiecznego na tym, iż przestrzega przykazań, staje wobec pracy dla nas, grzeszników, fizycznie, duchowo niewykonalny. Ponieważ nikt z nas nie jest w stanie wytrwać w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w tej księdze. Nie jesteśmy w stanie wypełnić i mało tego wypełnić, trwać, czyli stale kontynuować czynność wypełniania Bożych przykazań. Musielibyśmy trwać w wypełnianiu stale, czyli nigdy nie złamać, a po drugie wszystkiego, co jest napisane w Księdze Prawa. Nie wybranych przykazań. Wszystkich przykazań. I to chyba oczywiste, to stawia nas wszystkich rzeczywiście pod tym przekleństwem, bo nikt z nas nie jest w stanie wypełnić przez całe życie, wytrwać w pełnieniu, w przestrzeganiu, w wykonywaniu wszystkiego, co jest napisane w tej księdze, wszystkich Bożych przykazań. Koniec, kropka. Była tylko jedna osoba, no właśnie tą, którą świętujemy, tą, którą wspominamy, Jezus z Nazaretu. Ale on był też Bogiem. Boża moc zdecydowała o tym, że nigdy się nie poddał, nigdy nie uległ pokusie. Poza tym każda istota ludzka jest pod tym przekleństwem, a najcięższym, ostatecznym wyrazem tego przekleństwa, jak wiemy z innych fragmentów Pisma Świętego, jest jezioro ogniste. Popularnie zwane piekłem. Jezioro ogniste. Miejsce, gdzie zgodnie z listem do Tesaloniczan będzie to miejsce wiecznego oddalenia od oblicza Boga, od Jego chwały, od Jego miłości, od Jego mocy, od Jego łaski. Czyli Jezus Chrystus, nie, inaczej. Czyli wszyscy, którzy polegają na przestrzeganiu przykazań, są pod przekleństwem, bo nie wytrwają, łamią te przykazania mniej lub bardziej, w większej ilości lub mniejszej, <laughs> ale nie ma człowieka bezgrzesznego. I dlatego wszyscy jesteśmy pod sądem Bożym. Wszyscy zasługujemy, zgodnie ze sprawiedliwym charakterem Boga, na potępienie wieczne w tym strasznym miejscu, którego nawet nie chcę sobie wyobrażać.
Ale dobra nowina wchodzi w tym momencie na scenę, bo gdyby na tym się skończyło, to tragedia. To znaczy, że nikt nie mógłby trafić do nieba. Ale Paweł pisze dalej, że przez zakon nikt nie zostaje usprawiedliwiony przed Bogiem, to rzecz oczywista, bo to jest niemożliwe. Bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Aha. Czyli życie wieczne może być uzyskane dzięki temu, że ten grzesznik, który nie jest w stanie wypełnić Bożych przykazań, uwierzy. Uwierzy w coś, uwierzy w kogoś. Paweł dalej osłania. Zakon zaś nie jest z wiary wtrąca Paweł, ale kto go wypełni, przezeń żyć będzie. Powodzenia. Proszę bardzo. Kto wypełni zakon, będzie żył. Tylko kto wypełni? Nikt. Chrystus, i tu jest sedno sprawy, to jest serce tych świąt. Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu. Wow, w jaki sposób? Stawszy się za nas, zamiast nas, w nasze miejsce przekleństwem. Czyli to przekleństwo w postaci kary śmierci, która jest zapłatą za grzech człowieka, bierze na siebie niewinny, czysty, bezgrzeszny Boży Syn. I w nasze miejsce Bóg na nim, Bóg Ojciec na nim to przekleństwo wywiera. Jezus został przeklęty zamiast mnie. Jezus został przeklęty przez własnego Ojca zamiast ciebie. Jezus Chrystus poniósł na krzyżu Golgoty w twoje miejsce karę, która należy się tobie i mnie za nasze winy, za nasze grzechy. Gdyż napisano, przeklęty każdy, który zawisł na drzewie. To też jest cytat z prawa mojżeszowego, które mówiło, że jeżeli człowiek zgrzeszy, zwłaszcza jakimś tam ciężkim grzechem, zostaje przeklęty i na znak tego, że został taki ktoś przeklęty przez Boga, wieszano go na drzewie, żeby wszyscy zobaczyli, o, to przeklęta przez Boga osoba. I Chrystus publicznie za nas wszystkich dał się ukrzyżować, zawisł na drzewie krzyża, na drzewie Golgoty i zniósł Boże przekleństwo. Poniósł karę śmierci. I tu powstaje pytanie, okej, umarł fizycznie, ale przecież śmierć fizyczna nie jest pełnym wymiarem kary za grzech. Jest też jezioro ogniste, płonące ogniem i siarką, o którym Słowo Boże mówi, to jest śmierć druga. Ta wieczna, ta duchowa, ta niefizyczna, ta gorsza, ta straszniejsza. Pytanie, kiedy Chrystus na krzyżu poniósł śmierć w sensie duchowym, w sensie tej drugiej śmierci? Bo fizyczną poniósł na pewno. Złożyli go w grobie. Prawie 3 dni tam leżał, prawie 3 doby. Trzeciego dnia powstał z martwych. W niedzielę będziemy to świętować. Ale był fizycznie martwy, czyli poniósł karę śmierci fizycznej. Co ze śmiercią duchową?
I to jest niesamowite. Pamiętamy te słowa Jezusa na krzyżu. Kilka zdań tam wypowiedział. Między innymi Eli, Eli, lama sabachtani. Boże mój, po aramejsku, Boże mój, Boże mój, dlaczegoś mnie opuścił? Boże, dlaczego mnie zostawiłeś? Dlaczego się odwróciłeś? Wyobraźmy sobie, jaki to musiał być szok, jakie to było przeżycie dla Syna, który od wieków miał doskonałą relację z Ojcem, doskonała miłość, doskonała jedność, doskonała relacja, nigdy żadnych zakłóceń, nigdy żadnych zaburzeń. I nagle w tym momencie, na tym krzyżu, Jezus stwierdza, nie ma Boga. Bóg Ojciec odwrócił się ode mnie plecami. Cierpię. To jest niesamowite. Według mnie, słuchajcie, na moje zrozumienie, to był moment, kiedy Chrystus, tak jak mówi list do Hebrajczyków, że Chrystusowi zostało dane zakosztować śmierci za każdego. Chrystus w tym momencie, kiedy mówił te słowa, zakosztował, spróbował, ugryzł, można powiedzieć, piekła. Można powiedzieć, ale to nie trwało na wieki. Słuchajcie, tu nie chodzi o ilość. Tu chodzi o jakość. W życiu wiecznym chodzi o jakość. Co z tego, że Chrystus dałby nam teraz życie wieczne i zostawił nas na tej planecie, w tych ciałach grzesznych i mówi, dobra, żyjcie na wieki, macie życie wieczne. Super. Ja dziękuję za takie życie. To wolałbym umrzeć. Natomiast życie wieczne, mówiąc życie wieczne, to jest... Tu chodzi bardziej o jakość, a nie o ilość. I wystarczyło, że Chrystus przez to nie wiem ile czasu, minutę, dwie, trzy, cztery, pięć, nie wiem ile czasu, Bóg był od Niego odwrócony plecami i wywierał swój gniew i pogardę na nim. To było piekło. To była jakość tego, co ludzie będą przeżywać w jeziorze ognistym i płonącym ogniem i siarką. Dlaczego? Bo tak jak mówiliśmy wcześniej, list do Tesaloniczan mówi, że przeciwnicy Boży, ci, którzy nie wierzą w Boga, odrzucają Ewangelię, poniosą karę, zatracenie wieczne, wieczne oddzielenie, oddalenie od oblicza Boga, od mocy Jego chwały. Sensem piekła jest oddzielenie. Sensem piekła będzie oddzielenie od Boga. To będzie miejsce, którym Bóg już się nie będzie interesował. To będzie miejsce, gdzie być może ludzie będą zgrzytali zębami, wołali, jaki ja byłem głupi, że nie uwierzyłem. Jezu, ratuj, wierzę. Koniec, za późno. Bóg będzie odwrócony tyłem do tych ludzi. Będą na zawsze oddzieleni od Jego oblicza, od Jego twarzy, od Jego chwały, od Jego łaski, od miłosierdzia, bo ten czas łaski się skończy.
I słuchajcie, to oddzielenie, które równa się po prostu beznadziei, nie ma ratunku. Już Bóg nie uratuje. Zobaczcie, teraz jest czas łaski. Jezus powiedział niesamowite słowa. Każdy grzech i każde bluźnierstwo będzie człowiekowi przebaczone. Każdy grzech, najgorszy. Seryjny morderca może doznać przebaczenia. No problem. Czas łaski to jest niesamowita łaska Boża. Ale przyjdzie dzień, kiedy nawet jak będą ludzie wołać: Jezu, ratuj, wierzymy, kochamy, o tak, dzięki, że umarłeś za nas na krzyżu wtedy. Za późno. Za późno. To będzie wieczne oddzielenie od Boga i od Jego chwały, od Jego łaski, od Jego dobroci. I wydaje mi się, kochani, że w momencie, kiedy Chrystus woła: Boże mój, Boże mój, czemu mnie opuściłeś? To przeżywa właśnie to. Przeżył właśnie to piekło, jezioro ogniste, zakosztował tej jakości. Miejsce, czas bez Boga, bez nadziei, zostawiony, opuszczony, cierpiący, bez widoków na ratunek. Bóg Ojciec uznał po jakimś czasie, nie wiem jakim, wystarczy, wywarłem swój gniew. Wraca społeczność, wraca relacja i Jezus woła: dobrze, Ojcze, przyjmij ducha mego. Dokończył dzieła, wykonało się. Cena zapłacona, piekło poniesione zamiast nas. Śmierć fizyczna, śmierć duchowa. To zrobił, słuchajcie, dla nas Jezus Chrystus. Po co? Bo nie ma innego sposobu na zbawienie, na odkupienie naszych grzechów. Ktoś musi ponieść karę śmierci za mój grzech. Gdyby nie Jezus, gdybym odrzucił Chrystusa, musiałbym to zrobić osobiście. W jeziorze ognistym, czyli całe wieki bez Boga. Zostawiony sam sobie, swoim pragnieniom, swoim pożądliwościom, w towarzystwie szatana i jego wesołej kompanii, w cudzysłowie. Kochani, Ewangelia jest prosta, prosta w swej istocie. Nie zbawisz sam siebie, nie uratujesz sam siebie od kary za grzech. Chrystus wziął karę zamiast ciebie. Pytanie brzmi, czy uwierzyłeś w to? Czy uwierzyłeś w Chrystusa jako swojego jedynego Zbawiciela? Czy też polegasz na swoich dobrych uczynkach? Jeśli tak, przykro mi, ale prawda brzmi, jesteś pod przekleństwem. Chcesz wyjść spod tego przekleństwa? Nic prostszego. Chrystus ponad 2000 lat temu to przekleństwo wziął na siebie. Dziś ty możesz przyjąć Chrystusa i doznać błogosławieństwa, i doznać przebaczenia, i doznać zbawienia, i wziąć życie wieczne, bo On zapłacił karę, On zapłacił cenę. On nas odkupił, wykupił spod tego przekleństwa.
Co z tym zrobić? Po pierwsze uwierzyć. Taka jest prawda. Nie ma w nikim innym ratunku. Nie ma w nikim innym zbawienia. Tylko w Jezusie, bo On za to zbawienie zapłacił własnym życiem. Uwierz w to. Nie zbawisz sam siebie. Druga rzecz. Przyjść osobiście do Chrystusa. Bo wielu ludzi w głowie to wierzy, w to wierzy. Wielu ludzi w to wie. Żyjemy w kraju chrześcijańskim, katolickim, gdzie ludzie od dziecka słyszą: na Golgocie Chrystus umarł za grzech świata, baranek Boży, który gładzi grzech świata. I co z tego? Ilu ludzi przyjęło to osobiście do swego życia? Niewielu. To trzeba przyjąć. To trzeba, można powiedzieć, zaabsorbować, to trzeba wchłonąć. Czyli przyjść do Zbawiciela i przejść z tego poziomu tylko intelektualnej wiedzy do osobistego zaufania. Zdać się na Jezusa, powiedzieć: Jezu, przepraszam za moje grzechy, przepraszam za moje życie, przepraszam, że próbowałem zbawić sam siebie. Dziś rozumiem, dziś wiem, tylko Ty jesteś w stanie mnie zbawić. Ty zapłaciłeś za moje zło. Przyjmuję dziś Ciebie jako mego Zbawiciela, Ciebie, żywą osobę. Przyjmuję i oddaję Ci moje serce, zamieszkaj. Pójdę za Tobą jako za swoim Panem, bo Ty jesteś moim Zbawicielem. Trzymam się Ciebie, polegam na Tobie. To jest wiara. Wiara to jest inaczej polegać na kimś, ufać komuś. I podsumowując, kochani, moje proste pytanie brzmi: czy już to zrobiłeś? Albo z innej perspektywy, co zrobiłeś ze śmiercią Jezusa Chrystusa na krzyżu? Bo On tam umierał za ciebie. Bo On tam w 100% zapłacił za wszystkie twoje grzechy. I co z tym zrobiłeś? I co to dla ciebie znaczy dziś? I kim jest dla ciebie Jezus Chrystus dziś? Od odpowiedzi na to pytanie, chyba rozumieją wszyscy, zależy nasz wieczny los. Jezus czeka, możesz dziś przyjść i wziąć zbawienie z rąk Zbawiciela. Zrób to. Zrób to i doznasz radości i błogosławieństwa nowego wymiaru życia, tak jak wielu, wielu, wielu z nas na tej sali. Także, kochani, jeśli ktoś jeszcze tego nie przeżył, jeśli ktoś jeszcze nie przyszedł do Chrystusa osobiście, nie zaufał Mu, nie nawrócił się do Niego, nie czekaj, zrób to. Jak to zrobisz, przyjdź i powiedz i za jakiś czas chętnie Cię ochrzcimy. Do chwały Bożej. Kochani, pozwólcie, że się pomodlę na koniec. Podziękujemy jeszcze raz Jezusowi, a później przystąpimy do wieczerzy.